Do boju! Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Total War Britannia. Jesteśmy podczas oblężenia, jak zapewne zauważyliście, no shit Sherlock, powinien ktoś powiedzieć, ale ee, jesteśmy podczas oblężenia z dosyć dobrze wyszkolonymi, w sumie doświadczonymi, powinien powiedzieć, żołnierzami. To oznacza, że może to nie być wcale takie proste, jak mi się wydaje. Um, chciałbym, żeby tutaj poszły na początek jakieś podstawowe jednostki. Może być właśnie fajnie, że właśnie wziąłem jednostkę, którą przed chwilą... Furiaci? W sumie też. Dlaczego by nie? Trochę mi ich szkoda, ale oni się przydadzą na początku. Chociaż nie, faktycznie szkoda mi ich na początek. Jest, szkoda mi ich. Dobra, dawajcie wy. Co my tu jeszcze mamy? Axmeni na sto pro. I tutaj może... Hmm. Kurde, a może my z innej, że tak powiem, strony podejdziemy. No. No, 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 nie jest to głupie, co mówisz teraz, Andrzeju. Może tu podejdziemy. Ciekawe, z której strony będą podchodziły nasze jednostki wszystkie. Pewnie, że tak powiem, z różnej. He. Dobra, jedną. Jedną daj może tutaj. A właśnie, aha, dobrze. A... Tylko nie za bardzo mi się podoba, że to będą sami topornicy, bo dostaną ostre pierdziele. Także zrobimy w ten sposób. I co? I tyle chyba. Horsemeni. Ehm, dobra, niech zostaną z tej strony. Chociaż może nie. Może też ich rozdzielmy trochę. Tak. Łucznicy. Dajmy ich tutaj, bo jest dosyć sporo miejsca. Oszczepnicy może damy, oszczepników może damy. Polski język, trudny język. Z tej strony. Furiaci e, i wy zostaniecie. Porozdzielajmy ich teraz jeszcze bardziej. Was zapraszam tu. Co my tu jeszcze mamy? Was. Was is das. Tutaj. I tyle. No i to wygląda słabo, bardzo słabo, ale trzeba pamiętać o tym, że mamy posiłki. Mam nadzieję, że przyjdą szybko. Zaczynamy akcję. Akcja reanimacja. E.
Nasz wódz jest atakowany.
E.
Przybyły nasze posiłki.
Bardzo dobrze. Dawaj do przodu. Javelins. Okej. A jak posiłki? Gdzie są posiłki? Posiłki są tam. No to zajebiście. To dobrze, że ich wyrzuciłem, że tak powiem, stąd. Zapraszam. Kto tu jeszcze ma możliwość? Ty masz możliwość.
Wróg się zbliża!
Zapraszam. Um, kto już dostaje? Przepraszam, wy. Dobrze. Znaczy dobrze. No nie do końca. Dobra, was też zapraszam tu. Okej. I gdzie jeszcze przychodzą jakieś posiłki? Z jednej strony tylko i wyłącznie? Ja pierdzielę. A jak? A super, że wy w ogóle strzelacie, nie? O-o. Dobra, nie mają szans z taką ilością e, jednostek. Choćby nie wiem, co zrobili. Ty. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Tutaj w sumie też przejmiemy to dosyć szybko na pewno. Czy ja przygłośniłem tą grę? Bo mi się wydaje ona za głośna. Dawać. Javelins. Człowieku, to jest nie do przebicia. O, już ma metalowe... Metalowe ma płyty, więc thank you very much and have a nice day. Glory and Plunder. Jak sytuacja? Very nice, very nice. Tak to zrobimy. No tutaj trochę słabiej to idzie im, widzę, ale nie ma co się dziwić, jak dostają od wszystkich. A tu jak situation? Situation is very nice. Znowu very nice. Tu chwilę to potrwa. Kurde, że ja nie mogę. Ci już wychodzą. No i bardzo dobrze, że reveals themselves. Death from above. Wchodzić. Um, tu jak? Very nice. A tu? Też nawet nieźle. Już wchodzą chłopaki.
Wrogie wrota zostały zniszczone.
Dobrze. Dosyć a, słabo. Myślałem, że lepiej to będzie wyglądało.
Dobra, tutaj słyszałem, że zostały rozwalone wrota, więc e, nie wiem, co wy robicie, wbijać. A wy może zostaniecie na razie, żeby nie było tutaj jakiegoś fop, faux pas.
Patrzcie! Uciekają w obliczu naszej potęgi!
Nie dziwię się w ogóle. Kto tak dostał wpierdziel? Holy shit!
Wroga osada płonie!
Okej, co tam jeszcze mamy? Okej, a tu? Dobrze, bardzo dobrze. Tu jak situation?
Nasi ludzie zostali rozgromieni i uciekają z pola bitwy.
Situation jest bardzo dobrze. Fuck. Nie, nie, to nie jest dobry tutaj pomysł. Czekajcie, wy w takim razie spokojnie i to rozegramy. Rozegramy to w ten sposób, spokojniej. Jak tu na mnie idzie. Javelins, nie, wy się cofnijcie, wy do przodu.
Zdobyliśmy wrota!
Wspaniale, zapraszam cię tutaj. A tu jak sytuacja? Słabo, więc cofamy. To jak? Nawet nieźle. Ej, panowie, zapraszam was tutaj. Kawaleria niech tak zostanie jak jest. Axmeni w tych.
To pogrom!
To pogrom.
Nasi wojownicy uciekają!
No wiem, domyśliłem się, że tak będzie. Walić w kogo możecie. Cofać się, cofać się, cofać. Walić, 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 walić. Bardzo ładnie. Chosen by Odin. Ten już idzie, tu nie jest najlepiej.
Tu chyba też to nie wyjdzie najlepiej. Trochę ich tutaj jest, a to nie są słabe jednostki. Trzeba o tym pamiętać. Czy to jest punkt zwycięstwa? A jak? Czy to jest przeciwnik? Nie myślałem, że jest, ale nie ma. Dobrze. Ale przejście muzyczne szybkie. Okej. Okay. Czy my tu coś jeszcze mamy, co strzela? Nie, nie widzę.
Patrzcie! Uciekają w obliczu naszej potęgi.
Uciekają w obliczu naszej potęgi. Holy shit! Ale dostali. Ej, a tutaj... Dlaczego? Dobrze, zapraszam konica i wszystkich. Hehe. Jak to wygląda? Słabo. Walić w tych. Teraz ich trochę poukładamy tutaj. Tu jednak chyba nie wyjdzie to najlepiej. Tie. No trudno. Tu jak wam idzie? Bardzo dobrze. Dobra. Um, może zrobimy w ten sposób, że was zapraszamy tu, a reszta państwa pójdzie sobie tu, tylko powoli. Cofać się. Ej, to miało trochę lepiej wam iść. Tych mieliście walić wszyscy.
Nasi ludzie zostali rozgromieni i uciekają z pola bitwy.
No wiem, niestety. Dobra. Cofać się. Nawet uciekać już.
E, gdzie oni są? Znik- zniknęli? Co będzie znikli? Tak, bardzo dobra polszczyzna.
Jednostka została zniszczona.
O, wiem. Wiem o tym, wiem o tym, wiem o tym. Dobra, idziemy. Dobrze, walić ich. O, człowieku. O, uciekać, uciekać, uciekać.
Bitwa zaczyna iść po naszej myśli.
Ale popadają. Fuck. Trudno biec.
Przejęliśmy wrogi punkt zwycięstwa.
No i co to da? Aha, to nic nie dało. Myślałem, że dzięki temu my wygramy. A to, przepraszam, w sumie to nic się nie wydarzyło. O człowieku.
Nasi wojowie stracili ducha bojowego. Odmawiają dalszej walki.
Dobra, czy wy odpoczęliście? Bieg.
Smash them! Our foes will fall! That's it! We're off! Run them down!
Walić w tych. Ej, co tu się dzieje?
Swordsman! Smash them! Ready! Javelins!
Mhm.
Move it back! Swordsmen!
Dawaj, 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 dawaj.
End them! Spearmen! Bring them!
Horsemen! Attack! Horsemen!
Dawać w tych.
Ready for war!
Nice.
Ready! Battle awaits!
A zapraszam tu.
Swordsmen! Crush them! Fort za chwilę wpadnie w nasze ręce!
Może, nie, może bez berserkerów, co?
We cannot miss! Ready for war!
Wow. Czyli to już? Nice. Dobra, kończymy i tak ich wszystkich rozwalimy, bo to jest e, oblężenie. Bardzo ładnie. Very nice, very nice. No ale jednostki były niezłe, nie powiem. Ile padło? Tysiąc. Kurde, prawie tyle samo. No ale to naprawdę się działo. Oh shit. Dobra, to się pozupe, pa, pa, pozapania się. Pouzupełnia. Czy my potrzebujemy kasę? Potrzebujemy.
You can rely on us!
Dobrze, okupujmy to.
Yes, indeed!
Eee, trochę kasy pójdzie, ale będzie dobrze.
We'll pledge our service!
Dobra, wy tu zostaniecie. Co my tu mamy? Pozyskajmy lojalność, bo trochę jest niska. Podziękujmy mu publicznie. Um, co jeszcze? Dajmy mu kapłana i czempiona. Okej.
We'll see this through!
I co? O, e, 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 e. Aha, dobra, my już tu idziemy.
Enemy blood will flow!
To mi się nie podoba.
Glory awaits us! Our foe shall fall!
Okej.
For victory!
O, tu możemy coś zupgrade'ować. Za dziesięć tysięcy.
You can rely on us!
I za kolejne dziesięć tysięcy. Ja pierdzielę.
We'll pledge our service!
Dobra, teraz tak, powoli. Co ja mam tutaj zrobić?
Glory awaits us.
Tu jesteśmy. Idziemy tymi.
We pledge our service.
We'll see this through!
Tu się leczy król.
March on!
Też niech już idzie. Co to jest?
We cannot do this.
Gwent. Może łańców, łanów <laughs> ciągniasz <laughs> się aż po horyzont. Żeby uwierzyć w tak obfite plony, trzeba je zobaczyć na własne oczy.
In Odin's name.
Dobrze. Tu od razu też pyk. Hyp. I pstryk go. Dobrze. Dobra, pyk. Okupujemy. Fuck, tam było trzydzieści tysięcy. Nie. Fuck.
You can rely on us.
Dobra, dawaj.
We will serve!
Od razu go, kurna. Pstryk. Symulator autoresolwów.
I then.
Ajdę. Oh shit. Dobrze.
Enemy blood will flow.
Okej.
Our foes shall fall.
I was też zapraszam. Ja pierniczę. Ile to jest jeszcze do zdobycia? Łocie panie.
You can rely on us.
Dobra, zapraszamy jednostki.
We're ready.
Okej, czy ja tu coś mam jeszcze?
We'll see this through.
Tak. Czy ja mam jeszcze coś? Na razie nie. Tu mamy trzy, które właśnie walczyły.
We'll pledge our service.
A, i tu mamy jednostkę, która idzie w stronę Elmham i później pójdzie do Nordwick.
Enemy blood will.
Okej. Um, czy ja tutaj powinienem stanąć? Średnio, ale dobra.
Let's go! Let's go!
Dobrze. E, ryzyko buntu, domyślam się, niedobór żywności. Też się domyślam. Czy mogę na przykład wydać jakiś dekret? Nie, nie mogę. A czy jak... Nie. Myślę, że jak tu ogarniemy. Jeszcze gdzieś. A jak sytuacja jest tutaj?
Orphan their offspring. Massacre them!
Dobra, nie mamy czasu na takie pierdoły. Rozwalić ich. Zróbmy to.
Enemy blood will flow!
Kupujmy. Dobra, i zobaczymy, co będzie w następnej turze.
Our foe!
Tak, miejmy nadzieję, że będzie ok. A może zwolnimy trochę jednostek jednak. dziewięćdziesiąt dziewięć ta armia produku-, znaczy produkuje, zużywa. Tu byśmy trochę zwolnili tych jednostek.
Enemy blood will flow!
Raz, dwa, trzy. Po jednej. Już jest lepiej. Jak jeszcze, co byśmy jeszcze zrobili? A tu idzie do nas jednostka. Tu może po jednej. Nawet trzy.
To greater plunder!
Tu raz, dwa, trzy. Już jest bardzo dobrze. Inne.
Our foes shall fall.
Kapłan. I tu dostępne zarządzanie wszędzie. Okej. Okay. Rolnik. Topornik. Okej. To tyle. Dobra, kończymy turę. Chyba wszystko, wszystkimi się już ruszyłem, co chciałem się ruszyć.
You can rely on us!
A wy jesteście tutaj, ale to dobrze. Poczekajmy sobie na jeszcze jedną turę.
Get marching men!
Wy idziecie w stronę tego miejsca.
We'll pledge our service! Eager for war!
Okej.
We pledge our service.
Tu będziemy szli w lewo. Ja pierniczę, ile tu jeszcze do przejęcia będzie. Ale to powinniśmy się o tak patrzeć. O. Ja cię kręcę, ile to jest prowincji. Ile miast. Dobra, to trochę zajmie. Myślałem, że trochę szybciej to zejdzie, ale nie. Dobra, słuchajcie, kończę turę. E, kończę odcinek i widzimy się w kolejnym po turze. Dzięki, trzymajcie się i do następnego. Cześć.